Hej, cześć, witajcie, ja jestem Slayter i w tym filmie sobie omówimy nową aktualizację do wtyczki, która pobiera filmy z, ze strony C D A. Zacznijmy w sumie od samego początku. Generalnie zostało zmienione okno dialogowe zarówno dla filmów z oddzielnymi źródłami, jak i dla standardowych. Na taki bardziej futurystyczny. Trochę się pobawiłem kolorami, nie ukrywam. No i coś takiego udało mi się zrobić. Jak zauważyliście, teraz można sobie wybrać też jakość w takim oknie. Została zmieniona metoda, metoda wyszukiwania adresów filmów. Teraz rozszerzenie na samym początku przeszukuje źródło strony w poszukiwaniu pliku M P D, żeby z tego pliku wyciągnąć odpowiedni adres i oczywiście go sparsować. Dobrze, więc dzięki temu player już nie musi być włączany podczas pobierania. Można sobie pobrać film nie włączając w ogóle playera. Oczywiście pokazuję Wam to rozszerzenie na przeglądarce Google Chrome, bo na niej głównie się skupiam, pisząc kod. E, dobra, to by było to. Przejdźmy jeszcze do standardowego filmu. Jeśli chodzi o standardowy film, tutaj nic się nie zmieniło. Dalej musi szukać requestów, bo po prostu dla tych filmów plik M P D nie jest wygenerowany jeszcze w źródle strony, więc niestety, ale trzeba włączyć odtwarzacz, żeby znalazło odpowiedni, odpowiedni request, prawda?
Osoba profesora.
E, dobra, znaleziono film i zostało pokazane okno dialogowe. Oczywiście trochę się zmieniło względem poprzedniego, znaczy nawet w sumie trochę bardzo. No tak jak mówiłem, trochę pobawiłem się kolorami, więc coś takiego wyszło. Tutaj sobie anulujemy na razie. No i dodana została opcja, oczywiście, na którą dużo osób podejrzewam, że czekało, a mianowicie pobieranie pełnych folderów. Jak sobie przejdziemy na dany folder, mamy już przycisk do pobrania. Jak w niego sobie klikniemy, to wybieramy filmy, jakie chcemy pobrać. Gdy, to, gdy już zaznaczymy to, co chcemy, klikamy oczywiście pobierz. Zaznaczone. I to działa na takiej zasadzie, że e, otwiera zakładkę danego filmu i tak samo jak z pobieraniem pojedynczego filmu z oddzielnymi źródłami, tak samo tutaj przeszukuję po prostu źródło strony w poszukiwaniu, e, w poszukiwaniu pliku M P D, żeby później sparsować adresy odpowiednie I ważna informacja, pobiera zawsze, zawsze pobiera najwyższy, znaczy najlepszą jakość wideo. Tutaj nie wybieramy jakości, po prostu zawsze pobiera najwyższą. Jeśli będziecie chcieli mieć taką opcję, żeby oczywiście wybrać sobie jakość tak samo w tym miejscu, to po prostu dajcie mi znać w komentarzu i zobaczymy, co się da ogarnąć, nie? Możemy sobie to spokojnie zatrzymać. Te pobieranie, jeszcze niech odpali to ten jeden film. Ok, zatrzymujemy pobieranie w tym momencie. I teraz pobrało, zamyka zakładkę z filmem i już dalej nie będzie pobierać. Generalnie do tej opcji napisałem skrypt znowu do łączenia. Oczywiście pobierzemy sobie go w tym momencie. On się trochę różni od tamtego skryptu wcześniejszego, a mianowicie tutaj już zakładając, że pobieramy zawsze kilka filmów, tutaj nie będziemy żadnych potwierdzeń dla każdego z osobna filmu mm, mm, pisać, prawda? Po prostu naciskamy T, Enter i łączy wszystkie filmy od razu po kolei, prawda? Gdy je połączy, oczywiście stworzy nowy folder z połączonymi filmami i mamy tutaj wszystkie połączone filmy. To by było w sumie tyle. To mogę sobie spokojnie usunąć teraz. Dobra, przejdźmy jeszcze raz tutaj. I z, na sam koniec nowa opcja, która została dodana, mianowicie w zakładce ogólne mamy tutaj możliwość pominięcia potwierdzania pobierania. Potwierdzania pobierania, tak. Gdy sobie to zaznaczymy, już od tego momentu nie będą nam się pokazywały żadne okna dialogowe. Po prostu od razu po naciśnięciu przycisku pobierania od razu zacznie się pobierać wszystko, co jest potrzebne. To działa zarówno dla tych z oddzielnymi źródłami, jak i dla standardowych filmów. Spoko opcja, jeśli zależy Wam oczywiście na, na czasie, nie? Ja sobie to na razie wyłączę. I tyle. Takie zmiany zaszły w tej aktualizacji. Myślę, że przypadną Wam do gustu. Jeśli chcecie zobaczyć w rozszerzeniu coś innego, nową funkcję, nową funkcjonalność, oczywiście piszcie w komentarzach. Jestem jak zwykle otwarty na propozycje. E, dobra, to by było na tyle. Dzięki jeszcze raz. Trzymajcie się i do następnego filmu. Hej!
Komentuj, lajkuj, dołącz do naszej społeczności. Twoje wsparcie to dla nas największy skarb. Razem możemy osiągnąć wszystko. Slayter City T V to nasz wspólny start.